Hej! Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Enni Kombinuje z papierami. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją drukarki, którą dostałam całkiem niedawno na urodziny od mojego męża. Jest to drukarka Canon SELPHY C P tysiąc trzysta i większość z Was powinna ją już znać, ale no niektórzy mogą w ogóle o niej nie słyszeć, bo ja szczerze powiedziawszy, zanim ją dostałam, to dopiero co o niej usłyszałam i, i bardziej też mój mąż stwierdził, że mi ją kupi, bo mi się przyda, niż ja się nią tak interesowałam. Ale ostatnio właśnie powstaje dużo takich y, różnych prac, jeżeli chodzi o nasz skrapowy świat z takimi mini zdjęciami. I dużo osób właśnie pyta, z jakiej drukarki zostały y, właśnie wydrukowane. Mówię też o niedawnych pracach, które na pewno widzieliście y, z takimi mini albumikami świątecznymi w bombce, które, yy, które yy, pokazywała Zuza Gułaj. I z tego, co właśnie wiem, to są właśnie z tej drukarki wydrukowane do niej takie mini zdjęcia. Ale też chciałam w ogóle powitać na moim kanale osoby z zewnątrz, które przyszły po prostu, żeby dowiedzieć się coś o tej drukarce, jak właśnie drukuję, zobaczyć, yy, ogólnie poznać wszystko co i jak. Także też witam wszystkich serdecznie i zapraszam też do moich innych filmików te osoby właśnie, które przyszły, jeżeli chcą pooglądać właśnie, jakie prace tworzę, bo zajmuję się rękodziełem, różne albumy, kartki i te sprawy, więc jeżeli ktoś by chciał zobaczyć, to serdecznie zapraszam, będzie mi bardzo miło. No ale przejdziemy już do tego, co najważniejsze, czyli Wam wszystko poopowiadam, co już sama wytestowałam, bo już troszeczkę się nią bawiłam, troszeczkę drukowałam i myślę, że coś już mogę o niej powiedzieć. Yy, ogólnie yy, drukarka występuje w trzech różnych kolorach, w czarnym, białym i takim właśnie różowym, takim pudrowym różu jasnym takim. Yy, no ja akurat bardzo chciałam taką i myślę, że <laughs> większość z Was właśnie by polowała na ten kolor, bo chyba jest najfajniejsza taka niż taka prosta biała czy tam czarna. Ogólnie drukarka jest bardzo, bardzo prosta w obsłudze, więc mimo że nie ma tak instrukcji po polsku, to wszystko się dowiecie co i jak, bardzo jest taka intuicyjna. I wszystko jest fajnie tam pokazane w instrukcji. I na niej można drukować bezpośrednio z komórki. Jak sobie za-, zainstalujecie taki program właśnie z tej drukarki, to możecie sobie wybierać bezpośrednio z komórki i od razu drukować zdjęcia, więc to jest bardzo fajna sprawa. Oczywiście mamy tutaj też ten wejście na pendrive'a.
I też y, karty S D, bo z tego też właśnie można sobie wydrukować. I jeżeli jeszcze macie aparat, który obsługuje PictBridge, to też właśnie sobie wydrukujecie bezpośrednio z aparatu. No i oczywiście też można drukować po połączeniu się z Wi-Fi, z komputera zdjęcie. Drukuje ona zdjęcia formatu dziesięć na piętnaście i mamy też różne właśnie opcje wydruków. Między innymi drukuję właśnie, no wiadomo, na całym zdjęcie, na całym formacie dziesięć na piętnaście. Możemy wydrukować sobie tak jak ja tutaj przykładowo z taką ramką, bo tu z boku to są paski ogólnie. Je się odczepia i Wam od razu pokażę, jak to się odrywa. I delikatnie, bo też właśnie ja Wam pokażę tak byle jak, jak zrobicie, to Wam się zrobi takie coś. O. Nie chcę teraz złapać ostrości. O taki zadzior. Więc lepiej, jak sobie odrywacie te paski, to nie szarpać byle jak tak ten, tylko na boki bardziej i tak do siebie. O. I wtedy nam powstaje taka, już urwę, taka właśnie fajna rameczka. Jeżeli ktoś by chciał właśnie, to też drukuję właśnie takie. Drukuję zdjęcia legitymacyjne. Zdjęcia takie podobne do takich z fotobudki, że macie kilka zdjęć takich paseczków na jednym i są chyba, jeszcze tego nie testowałam, ale tam chyba jest sześć na jednym, albo nie wiem, czy nie, czy nie, nie można czasem właśnie trzech też, tak jak jest zwykle w fotobudkach. No i najfajniejsze to jest, że drukuje, robi nam sam w ogóle program kolaż. Po prostu sobie wchodzicie na funkcję kolaż. Ja zaraz Wam zresztą wydrukuję właśnie taki kolaż testowo. I yy, drukujemy sobie, yy, dodajemy sobie po prostu zdjęcia, które chcemy do danego kolażu. Ile tych zdjęć, możemy sobie zrobić kolaż w pionie albo w poziomie i on sam po prostu nam fajnie tak układa zdjęcia w różnych, yy, no w różnych, właśnie to mogą być zdjęcia pionowe i poziome i on tak fajnie Wam ułoży. I ogółem ja Wam pokażę jeszcze, bo teraz sobie wydrukujemy pięć zdjęć na jednej, na jednym, jakby na jednym arkuszu papieru, ale ja Wam też wcześniej wydrukowałam testowo osiem, na przykład jak on układa ten kolaż. To ogólnie są moje zwierzątka. No, także tak to wygląda. Tu jeszcze też oczywiście tych pasków jeszcze nie oderwałam. No, ale tak to właśnie mniej więcej yy, fajnie wygląda. I właśnie do nas tutaj, do albumów, yy, to jest świetna sprawa, bo od razu mam takie mini zdjęcia, czy do tagów, czy do takich małych mat, czy właśnie mini albumików. Możemy sobie fajnie pociąć, ale taki kolaż też fajnie wygląda, żeby gdzieś tam wkleić gotowy. Ciekawe.
No i też zdjęcia dwa na jednym, w sensie, że wiecie, jak macie kartkę, to Wam drukuje tu jedno zdjęcie, tu drugie zdjęcie, no nie? Takie bardziej kwadratowe wtedy wychodzi. I chyba, no tam są różne funkcje, ale takie najważniejsze to chyba właśnie te. Um, ogólnie drukarka drukuje metodą termosublimacyjną. Yy, czyli ona nakłada Wam takie trzy folie yy, o różnych barwnikach. Najpierw jest żółty, potem amarantowy, taki różowy i błękitne kolory. Yy, I na koniec jeszcze nakłada taką folię zabezpieczającą przezroczystą, bo zdjęcia właśnie, no producent daje nam na te zdjęcia sto lat gwarancji. No więc ona właśnie ma taką fajną folię, jeszcze przezroczystą nam nakłada na koniec. I czas ogólnie druku, no to tak jest czterdzieści siedem niby sekund dokładnie, ale no to tak no około pięćdziesiąt sekund jedno zdjęcie drukuje. I co jeszcze tak Wam mogę, ja tu sobie przygotowałam specjalnie, czytam tak sobie skrót taki zrobiłam, co Wam powiedzieć, żeby niczego nie pominąć. Aha, yy, najważniejsze też koszt drukarki. Yy, koszt drukarki yy, to jest pięćset sześćdziesiąt złotych bez papieru. Czyli bez tej folii, którą tam mamy nałożoną i bez, no, papieru właśnie. Papier jest załadowany w czymś takim. Ale to jest właśnie fajne, że są te folie, bo wtedy nam nie mamy żadnych tuszy, których się wylewa, nie trzeba przeczyszczać żadnej drukarki, nie mamy bawienia się z tym wszystkim, czego no nie lubimy. Więc na pewno to jest na plus. Sam taka folia z papierem na sto osiem zdjęć, to jest koszt papieru i on jest razem, się kupuje go właśnie z tą folią, to jest sto piętnaście złotych. No i folia barwiąca starczy na te równe właśnie sto osiem sztuk papieru. No i tak po przeliczeniu, no to koszt zdjęcia no niestety nie jest najtańszy, bo wychodzi około jeden złoty. Ale jeżeli chcecie mieć pewność, że są zdjęcia, będą zabezpieczone, to myślę, że fajna sprawa. Yy... Ona też yy, ogólnie nawet nam drukuje, jeszcze Wam pokażę, z tyłu oryginalne logo Canona. No nie jest najtańszy. Ja ją ogólnie drukuję, tak szczerze powiedziawszy, tylko do albumów, które sobie sama zrobię, bo szkoda mi po prostu wydawać na ten papier, no bo jednak nie, nie najtańsza sprawa, więc tylko do tych albumów, które wiecie, są, leżą na półkach, mogą dostać się do nich, wiadomo, nie są przykryte żadną folią, tak jak mamy to w kupnych albumach, więc działają na nie promienie słoneczne, no kurz, wszystko, więc żeby właśnie sobie mieć je takie super zabezpieczone i mieć pewność, że nic się z nimi nie stanie, to drukuję sobie teraz na tej drukarce.
Ogółem ja kiedyś drukowałam zdjęcia na zwykłej yy, drukarce atramentowej i niestety używałam takich beznadziejnych tuszów. Papier też nie był najlepszej jakości. Myślałam, że zaoszczędzę, ale no wyszło jak wyszło, że po prostu te zdjęcia po jakimś czasie zaczęły się odbarwiać. Zaczęły tracić kolory i zrobiły się okropne. Więc już potem kupiliśmy do drukarki lepszy papier, lepsze tusze i teraz no myślę, że nic się z niej nie będzie działo i tak. Ale mimo wszystko no to jest typowa drukarka tylko do zdjęć. Na takiej dużej wiadomo, to jest drukarka do wszystkiego, więc też nie wiem, na ile to starczy, więc tu po prostu są do albumów, gdzie zdjęcia, no naprawdę byłoby mi szkoda, żeby się zniszczyły. Do takich codziennych, gdzie mam masę różnych zdjęć przeróżnych, to sobie drukuję na drukarce atramentowej. Więc tak fajne, jak drukujemy komuś na prezent, to się opłaca te yy, wydać na taką folię. No. I co tam jeszcze bym mogła Wam o tym powiedzieć? Aha, drukarka w ogóle jest leciutka. No jest naprawdę y, fajna, lekka. Nie jest właśnie ciężka, jest fajna, mała. I właśnie można ją wziąć wszędzie, przez to w podróż, na warsztaty, do rodziny. Jak chcemy sobie gdzieś pojechać, od razu zrobimy album i właśnie tam są takie małe zdjęcia, gdzie trudno by było u fotografa, samemu sobie trzeba by było przerabiać. Tu nam program już gotowy, przerabia takie fajne zdjęcia, więc robimy album dla rodziny, drukujemy im na miejscu zdjęcia, które sobie wybiorą, więc fajna sprawa. Czy na warsztatach właśnie yy, na pewno się przyda. Więc jeżeli ktoś tak jeździ, prowadzi warsztaty, to dla takich osób na pewno by było fajną sprawą. Yy, tym bardziej, że można dokupić torbę na taką drukarkę. Yy, ja akurat no, nie jeżdżę na warsztaty, więc nie kupuję, nie biorę jej za bardzo do użytku domowego, ją używam, no ale wiem, że taka jest. Yy, ogólnie drukarka jest w różnych językach, no ale niestety nie po polsku. I mamy tam też różne korekcje. Efekt czerwonych oczu, czarno-białe, sepia, no i takie różne. No i jeżeli chodzi, gdzie ją kupić, to ja tą drukarkę kupiłam, znaczy mąż mi kupił na urodziny w X-komie, razem z tym papierem, z tą folią, ale widziałam ją w wielu sklepach na, na internecie, więc, więc mm, o to się nie ma co martwić, folię wszędzie dokupicie i resztę. No i cóż, no mniej już teraz gadania, tylko Wam pokażę, jak to w końcu drukuję. Tu mam taki fajny monitorek, który się nam nachyla. Teraz Wam trochę odsunę, tylko patrzę, czy się mieści w kadrze. O, otwieramy sobie. Bierzemy naszą tacę, tackę na ten. To sobie otwieramy. I o, i musi tutaj tak nam stryknąć. Yy, no i co dalej? Włączamy sobie. To trzeba chwilę przetrzymać. Hmm.
Ja już sobie włożę. A, na odwrót wkładam. Wyszło? Weszło chyba. Ja wam najpierw może wydrukuję całe duże zdjęcie, a potem dopiero y, zdjęcie. O. I mamy tutaj opcję. Tylko właśnie nie wiem, czy, ale nie, bo zaś nie będziecie widzieć jak, jak ten. Eee, no i wybieramy sobie któryś. A nie, bo czekajcie, bo to jest. A nie, dobra. Kolaż jest indziej. Wybieram sobie jakieś zdjęcie. No i to trochę trwa, jak na przykład chcecie jakieś inne. Ja bym sobie szukam mojego pieska. Ale o, tego, bo to jest, ten jest fajny, więc sobie może wydrukujemy tego. No i klikamy po prostu print. Jak na papier. A, teraz weszedł, bo nie, nie, nie wszedł mi. Jak widzicie, tu trzeba uważać. No i tu widzicie, jedziemy, jadą po kolei folie. Najpierw właśnie żółta. Teraz wszystkie takie odcienie różu czerwieni. No i teraz będzie nakładało folię przezroczystą, tą zabezpieczającą. I też jest fajne, że zaraz po wydruku można już dotykać to zdjęcie, robić z nim wszystko, więc nie trzeba czekać, aż coś wyschnie. O. No i już mamy zdjątko gotowe. No i teraz standardowo tylko oderwać paski. Gotowe. Poznajcie mojego pieska, Jorka mojego. No, także, aha, bo zapomnę potem Wam powiedzieć, co jest najważniejsze jeszcze. Bardzo musicie uważać na te rolki, które właśnie, po których jadą właśnie te wszystkie nasze papier i, i co nakłada folię, ponieważ jak dostanie Wam się tam jakikolwiek brud, no to niestety on Wam się nałoży i zrobi Wam się taki efekt. Ja Wam specjalnie zakleiłam zdjęcie, na które mi to wyszło, tylko nie wiem, czy tu będzie widać. Jest tutaj taka, tu mi podszedł włosek. No i niestety na paru zdjęciach potem mi to powychodziło. Musiałam dłubać te wszystkie włoski, czyścić.
żeby właśnie się tego pozbyć. No tu jakby po prostu jest kolor tych innych folii zamiast tej już podstawowej. Więc trzeba bardzo, bardzo uważać, jeżeli chodzi o czystość. I ja ogólnie ją chciałam sobie mieć długo na, wiecie, zewnątrz, bo bardzo ładnie wygląda, bo jest taka fajna, taka, wiecie. Yy, ale no niestety pomyślałam sobie, że jak długo nie będę drukować, no to myślę, że będę chowała ją do oryginalnego pudełka, yy, bo po prostu już się boję o te wszystkie właśnie kurz, nie kurz. No teraz jeszcze mieliśmy niedawno remont, więc było trochę sprzątania, więc też mogło mi się coś tam mm, <laughs> zapodziać. I tak to wszystko miałam pochowane, ale wiecie, jak to przy takich rzeczach. Yy, więc strasznie, strasznie trzeba uważać na yy, czystość przy tej drukarce, żeby nic nie podeszło Wam, bo no po prostu Wam się zniszczy i to ciężko będzie potem z tych rolek wyczyścić, a jeszcze jakby tam weszło dalej, to już nie wiem, co by w ogóle było, także to na pewno taka uwaga, że tutaj przy tym trzeba bardzo uważać. Yy, ale teraz Wam wydrukuję kolaż. I teraz tak, mamy takie opcje tutaj, tylko ja Wam to jak może przybliżę teraz, żebyście widzieli, o. No i jedziemy sobie tu na kolaż. Wchodzimy. Pierwsza opcja. No i tu ustawiacie sobie, ile ma być maksymalnie zdjęć. Yy, tu oczywiście możecie, nie musicie osiem, możecie pięć, możecie cztery, możecie ile, bo tu piszę akurat osiem, no ale bo żeby on sobie zrobił ramki odpowiednie, to też musi wstępnie wiedzieć, czy to ma być osiem czy dwadzieścia. Są tylko takie opcje. No ja będę sobie Wam pokażę, jak drukuję pięć, więc robimy sobie osiem. I tu jest właśnie w pionie czy w poziomie. Ja zostawiam tak. No i, i teraz jedziemy. No i jeżeli no tego już sobie teraz drukowaliśmy, to nie będziemy drukować. I ja sobie wybiorę na przykład tego. No i, i dajemy sobie do góry jako jedne. Bierzemy sobie dalej. On Wam potem pododaje. Nie wiem, sobie wybiorę. O. Też chomiczka mojego. To jeszcze sobie jedno wydrukujemy. To już było. A to niech będzie to cztery. No i pięć miało być, tak? A to niech będzie jeszcze to. No i jak już mamy, no to print. I już drukujemy. Czyli całkiem prosta sprawa. Ja sobie tam, wiecie, przerabia, ustawia wszystko, musi troszkę pomyśleć. Przy takim kolażu troszkę dłużej.
Pokażę, jak to drukuje bliżej. I ostatnia folia zabezpieczająca. I on sobie przeróżnie po samemu ustawia. No to jest jedyny minus, że samemu nie można sobie ustawić. No ale i tak fajnie, że właśnie nie musimy może tego obrabiać, że on wszystko robi za nas. I jest proste, szybkie i mamy. O. Także to jeżeli chodzi o kolaż. Ja Wam jeszcze tutaj kilka opcji pokażę. I tak, tu były te kolaże. Tu mamy, tak jak właśnie mówię, że kilka zdjęć, sześć możemy na przykład, oj, tu sześć na jednym. Tu potem mamy właśnie dwa na jednym, a tu mamy mnóstwo na jednym właśnie, nie wiem ile tu jest, raz, dwa, trzy, trzy, dwanaście bodajże. No także tu jeszcze są jakieś takie opcje. No i tu mamy chyba portrety, właśnie te duże. Tu jeszcze mamy coś takiego, że możemy sobie wydrukować. dwadzieścia pięć na dwadzieścia. No i na tyle. Także różne opcje. Bardzo fajna drukarka. Jak chcemy wyłączyć, to normalnie odłączamy, zamykamy sobie i, i pamiętam, żeby właśnie zapiąć zawsze, żeby nam się tutaj nic nie dostało. Także takie zdjęcie nam drukuje. No. Tak jak mówię, tu jest osiem, tu jest pięć. Mam nadzieję, że Wam się przyda ten film, że Was zainteresuje, jeżeli byliście ciekawi właśnie, jak ta drukarka drukuje zdjęcia, jak to wygląda, to myślę, że troszkę Wam przybliżyłam temat. Mam nadzieję, że Wam się właśnie coś takiego przyda, że Przemyślicie właśnie, czy to warto kupować, czy nie. Każdy tam już wie, jak to wygląda mniej więcej. Ogólnie ja jeszcze Wam powiem szybko, jakie plusy są, jakie minusy, tak ode mnie. No to na pewno plusami jest, że super zdjęcia dobrej jakości, jak od fotografa, tak jak mówię, nawet mamy z tyłu logo Canona, <laughs> więc yy, są też grubości takie jak, jak myślę z budek właśnie z yy, różnych fotograficznych, także yy, grubość, sztywność, wszystko jest podobna. Yy, możliwość właśnie wzięcia ich gdziekolwiek ze sobą. Yy, nie zajmuje dużo miejsca, jest leciutka i, i, i możemy wszędzie wydrukować, gdzie tylko, nawet na wakacjach zdjęcia już. Nie ma innych tuszów właśnie, co się może rozlać, tylko taką fajną, tylko jedynie ta czystość zaś. Drukarka drukuje nawet takie mini zdjęcia, bardzo malutkie, do nawet takich najmniejszych tagów. No i, i sam wygląd. <laughs> Myślę, że jest urocza, fajnie wygląda gdzieś na półce. No a minusami no to to, że trzeba uważać na tą czystość, żeby żaden włosek, śmieć czy cokolwiek nie weszło. No i cena drukarki nie najmniejsza, zdjęć już w ogóle, no bo jednak złotówka za zdjęcie to no troszeczkę, troszkę kosztuje, ale coś za coś. No i tyle, słuchajcie. Także i nowych widzów zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Jeżeli chcecie zobaczyć, co tworzę, to też zapraszam do poprzednich filmików. No i mam nadzieję, że Wam się przyda taka recenzja. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!